To, co widzisz na ekranie, jest to iPhone 11 za ponad 3 koła, a jakby iPhone był za 2 złote? I to jest na aplikacji Temu, który zamówiłem. Ciekawe, czy będzie i czy będzie oryginalny. Już sobie zobaczymy. Wpadajcie z mojego linku na Temu.
2000 years later.
Dobra, widzowie, przyszła mi już ta paczka. Ciekawe, czy tu będzie iPhone naprawdę. Zobaczymy, otwieramy sobie tą paczkę i ciekawe, co tu będzie, nie? Tak się jaram, otwierając tą paczkę, że jak za 2 złote iPhone, uwaga, o kurde. Czy to jest iPhone? To jest iPhone? O kurde. Nie wierzę, ej. Za 2 złote? Nie. To jest jakieś dziwne. O co chodzi? Jakim cudem za 2 złote? Czekaj, otwieramy i zobaczymy, czy jest tam iPhone. Jeszcze nie widzę tego. Wy też nie widzicie. Przepraszam, że przerwę, ale sponsorem odcinka jest aplikacja Temu, a z mojego linku jak coś pobierzecie, macie nawet do minus 90% zniżki. Polecam. Uuu, to jest prawdziwy iPhone. Mamy tu jakieś rzeczy normalnie. Tu mamy jakieś słuchaweczki. Tu jest coś do otwierania, nie wiem. Zamknijmy to pudełko, weźmy to sobie, oddalmy i zobaczmy ten telefon, czy on się w ogóle włączy. O kurde. Ej, włączył się. Ale beka. Jak chcecie kolejną część, jak zobaczę, czy ten telefon naprawdę chodzi, to musicie zostawić dużo lajków i subskrypcję, a może nawet rozdam ten telefon, a ja się z wami żegnam i nara.